Witam Państwa bardzo serdecznie. Przede wszystkim chciałbym bardzo podziękować za możliwość powrotu do tego miejsca w zawodowym w moim życiu. Gratulacje dla pana prezesa, dla pani prezes, dla całego zespołu Biura Urzędu Ochrony Danych Osobowych za dzisiejszą konferencję, ale też za działalność w ostatnich miesiącach bardzo mocno nastawioną na promocję ponowną ochrony danych osobowych, ochrony prywatności w tym ważnym okresie dla Polski, ważnym okresie, kiedy następuje ponowny restart pewnych rozwiązań prawnych, pewnych rozwiązań praktycznych i kiedy Polska staje się ponownie uczestnikiem bardzo aktywnym prac na poziomie europejskim w zakresie ochrony danych osobowych. Proszę Państwa, dzisiejsza data, czwartego czerwca, też oczywiście skłania do refleksji. Mówiąc o wyborach w kontekście, o ochronie danych w kontekście wyborów, okay, otrzymałem urządzenie, teraz jeszcze muszę się nauczyć je, może w tamtą stronę muszę? Mogę w tamtą, dobra, okay. Dobra, dobra. Dobrze. Ochrona danych osobowych europejskiej, dokąd zmierzamy w przededniu wyborów europejskich. Te odwołania do wyborów będą się pojawiały w różnej formie dzisiaj. Pierwszą formą będzie odwołanie się do trzydziestopięciolecia wyborów z czwartego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. Wyborów, które nie spowodowały tego, co zdarzyło się w Polsce do dnia dzisiejszego. One rozpoczęły pewien proces, były warunkiem koniecznym. Natomiast to nie było tak, że w osiemdziesiątym dziewiątym roku, kiedy zobaczyliśmy wyniki wyborów z czwartego czerwca, wiedzieliśmy, że będziemy w Unii Europejskiej i wiedzieliśmy, że będziemy w NATO. Pamiętam, jak wówczas rozważaliśmy, czy około dwa tysiące trzydziestego, może dwa tysiące pięćdziesiątego roku będziemy partnerami dla Europy Zachodniej, uczestniczącymi wspólnie w tworzeniu pewnych rozwiązań. Okazało się, że te zmiany nastąpiły znacznie szybciej i Polska już kilkanaście lat po tym osiemdziesiątym dziewiątym roku i po tej zmianie była pełnoprawnym uczestnikiem tych procesów. Ja przyznam, że dla mnie był to okres przełomowy również z tego powodu, że ja miałem osiemnaście lat. Jako naiwny osiemnastolatek myślałem, że do tej pory było źle, bo źli ludzie rządzili, a teraz będzie dobrze, bo dobrze będą rządzili.
I potem zostałem skonfrontowany na pierwszym roku studiów z kolejnymi wyborami, które dużo mi powiedziały o tym, jak wygląda działalność polityczna, a jak wygląda rola prawa, to znaczy z wyborami prezydenckimi, w których głównymi graczami byli pan prezydent Wałęsa, pan premier Mazowiecki oraz Kiliński. Te wybory były kolejnym przełomem pokazującym, że to naiwne, piękne myślenie o tym, jak razem jesteśmy w stanie coś zbudować, może być dzielone przez poglądy, sposoby działania, czasem retorykę uczestników. Tu pozwoliłem sobie załączyć zdjęcie z czwartego czerwca osiemdziesiątego dziewiątego roku. Wtedy nie było jeszcze ciszy wyborczej. W związku z czym przed każdym lokalem wyborczym, w tym przed naszym liceum, znajdował się punkt informacyjny Komitetu Obywatelskiego, w którym informowaliśmy, w jaki sposób skreślać, żeby skreślono odpowiednie osoby. I tu macie Państwo właśnie stolik przed moim, przed moim liceum. Ten człowiek najbardziej po prawej stronie to jestem ja. Nie, niezbyt podobny do siebie w dniu dzisiejszym, ale to były te momenty, kiedy jeszcze nie miałem prawa do głosu, ponieważ urodziłem się trzynastego czerwca, więc zabrakło mi dziewięciu dni do tego, żeby głosować w wyborach kontraktowych. Proszę Państwa, jak mówię, wtedy myśleliśmy, że gdzieś w dalekiej przyszłości będziemy partnerami do dyskusji z kolegami z Zachodu. Dziś mam przyjemność pełnić funkcję Europejskiego Inspektora Ochrony Danych, głosować w wyborach wraz z wszystkimi Państwa na ludzi, którzy reprezentują nas w Parlamencie Europejskim, w parlamencie, który znajduje się przy Esplanadzie Solidarności. Tak nazywa się ten bulwar, przy którym, który prze, prze, przechodzi w środku jakby przez, pomiędzy budynkami Parlamentu Europejskiego, czyli Europa również pamięta o tym, co zdarzyło się trzydzieści pięć lat temu. My dzisiaj będziemy mówili natomiast o tym, co zmieniła, zmieniło uczestnictwo w Unii Europejskiej. Zostałem zapytany o bardzo podobny sposób przez dziennikarzy kilka tygodni temu, jak, jak przełomowe było dla Polski przystąpienie do Unii Europejskiej w zakresie ochrony danych osobowych. I tutaj, szczerze mówiąc, odpowiedź wyglądała tak, że nie było jakieś dramatycznie przełomowe. To znaczy przełomowy był pomysł, że idziemy w tą stronę. Przełomowy było, było wzorowanie się na rozwiązaniach, które przyjęto w Europie, ale sam pierwszego maja dwa tysiące czwartego roku nie zmienił specjalnie wiele. Owszem, weszła wtedy zmiana ustawy, bo to trzeba było przewidzieć to, że nagle pojawiło się pojęcie krajów trzecich, tak? A nie, <clears throat> że niektóre kraje wyłączone spod tego zestawu stały się naszymi Także w Polska od razu była aktywnym członkiem tak grupy artykułu dwadzieścia dziewięć, jak i innych organów zajmujących się koordynacją współpracy międzynarodowej. A to nie było tak strasznie dawno temu, proszę Państwa. dwa tysiące czwarty rok to już jest Leo Messi w Barcelonie. I Mistrzostwa Europy przegrywa Portugalia w ostatnim meczu z Grecją i mamy płaczącego Cristiano Ronaldo. Oni cały czas grają. Czyli to nie były jakaś zamierzchła przeszłość, to są ostatnie lata. Jeżeli zrobiliśmy ogromny postęp od dwa tysiące czwartego roku do dnia dzisiejszego, to jest to nasza praca. Nasza i naszych kolegów z innych krajów Unii Europejskiej. Chciałbym się prześlizgnąć dzisiaj w trakcie wykładu przez tą pracę i powiedzieć o pewnych wyzwaniach, które, które stoją przed nami na najbliższe lata. Proszę Państwa, czasem mamy wrażenie, że zdarzenia dotyczące ochrony danych osobowych następują w sposób zorganizowany. To znaczy, że nagle pojawia się tsunami regulacyjne, nagle pojawia się pomysł reformy ochrony danych osobowych, RODO. Chciałbym zwrócić Państwu uwagę na to, że to się nie pojawia. To jest pewien proces, który jak spojrzymy w trochę większej odległości, tak jak historycy powinni na, nie, na, na niego spoglądać, ma swój rytm, ma swoją płynność i ma swój kierunek. To nie jest tak, że działa on tylko wtedy. Jeżeli dzisiaj słyszymy, jeżeli dzisiaj słyszymy, w, w, właściwie czytamy w akcie o usługach cyfrowych i w akcie o rynkach cyfrowych, że pozostają one bez uszczerbku dla RODO, to sugerowałoby to, że RODO stanowi pewną odrębną całość, na której się buduje kolejne etapy. I to byłoby kolejne spojrzenie z mojej strony, próbujące pokazać, że na gruncie, jaki stworzono do roku dwa tysiące szesnastego, powiedzmy dwa tysiące osiemnastego, kiedy RODO ostatecznie weszło w życie, zaczęto budować kolejną, kolejny etap rozwoju, jakim były akty popularnie nazywane strategią cyfrową, czy aktami związanymi ze strategią cyfrową. Tak naprawdę jest to troszkę dłuższa lista aktów niż te, które wprost znajdują się w strategii cyfrowej, bo poza tą klasyczną piątką, o której mówimy, czyli D M A, D S A, akcie o danych, akcie o zarządzaniu danymi oraz akcie o sztucznej inteligencji, dołożyłbym do tego nieco wcześniej powstałe przepisy N I S dwa, czy przepisy A M L cztery, A M L A, które uzupełniają nieco inne, nieco inny sektor działań. Ale proszę zwrócić uwagę, to są już przepisy, które powstają bez uszczerbku dla RODO. To jest kolejny etap, który nam się pojawił po roku dwa tysiące czwartym. No i w końcu, proszę Państwa, jeśli już tak patrzymy, to musimy sobie powiedzieć, że rozpoczyna się kolejny etap. I tym kolejnym etapem, który tworzy z punktu widzenia europejskiego wyzwania dla nas tak tu, na poziomie krajowym, jak i na poziomie europejskim, jest czas tworzenia przestrzeni danych. czternaście przestrzeni danych, jeden akt, który mamy już właściwie w końcówce jego uchwalania, czyli dane medyczne, dane o zdrowiu, przepraszam bardzo, ale trzynaście zapowiedzianych. Nad kilkoma z nich trwają już daleko zaawansowane prace. Utrzymanie jednolitości pomiędzy tymi aktami i spowodowanie, że nie staną się one czternastoma aktami specjalnymi, lex specialis do RODO, jest naszym wyzwaniem na następne pięć lat, na następny okres, na następny kadencję Parlamentu Europejskiego czy kadencję Komisji Europejskiej. Niezależnie od tego, że każdy z poprzednich okresów będzie poddawany ocenie. Czyli <clears throat> ocenie poddane zostanie po raz pierwszy to, co zrobiono w strategii cyfrowej, ocenie zostanie poddane RODO. I tu głoszę niepopularną tezę, że będzie to daleko idące spojrzenie na zmienianie RODO. Być może pod pretekstem zakończenia reformy i stworzenia, wpisania do RODO przepisów e-privacy, które nie zostały przeniesione do rozporządzenia, a być może z tego powodu, że ktoś uzna, że jednak nie tylko procedury wymagają poprawek, ale należy również pytać o zasady. Ja mam nadzieję, że nie będzie dyskusji o zasadach, albo inaczej, że ta dyskusja o zasadach doprowadzi do utrzymania tych rozwiązań, które mamy w tej chwili. Natomiast bądźmy gotowi na tę dyskusję, z tego powodu, że jeśli tego nie zrobimy, to zgubimy się w gąszczu czternastu dyskusji o przestrzeniach i niezależnych od tego siedmiu dyskusji o strategii cyfrowej i osobnej dyskusji o RODO. I wszystkich różnego rodzaju high level groups, które mogą tego dotyczyć. Oczywiście e, Słoniem w pokoju jest sztuczna inteligencja, która będzie kolejnym powodem dla dokonywania zmian czy dla uaktualniania rozwiązań, które istnieją. No i tu, proszę Państwa, pozwolę sobie wygłosić pewne przesłanie na te najbliższe kilka lat. Bardzo chciałbym, żebyśmy nie utopili ochrony danych osobowych i ochrony prywatności w dyskusji o sztucznej inteligencji. Chciałbym bronić ochrony danych osobowych i ochrony prywatności przed ryzykiem wprowadzania w błąd w szumie dyskusji o sztucznej inteligencji. Nie jestem naiwny i myślę, że nie jesteśmy naiwną społecznością. Oczywiście sztuczna inteligencja jest napędzana danymi. Oczywiście jest napędzana danymi, o których mówi się, że nie są danymi osobowymi i niektórzy operatorzy tych danych twierdzą, że dokonali prawidłowej anonimizacji danych, prawidłowego generalizowania danych, zagregowania danych, tak aby nie mówić o danych osobowych. Akt o sztucznej inteligencji jest jednak przemyślany, jest jednak pomyślany i sformułowany jako akt dotyczący rynku wewnętrznego. I to musimy pamiętać. To jest zupełnie inne spojrzenie niż spojrzenie z punktu widzenia praw podstawowych. Stąd też całkowicie logiczne jest rozwiązanie bez uszczerbku dla. Ponieważ mówimy o rozwiązaniach praktycznych, mających wywołać efekty rynkowe, które budowane są na prawach podstawowych. Tak więc akt pomyślany i sformułowany jako akt dotyczący rynku wewnętrznego, dotyczący komercjalizacji systemów sztucznej inteligencji. To jest coś jakościowo zupełnie odmiennego niż narzędzia ochrony danych osobowych i przy egzekwowaniu tych przepisów nie są stosowane pewne zabezpieczenia, które istnieją w przypadku ochrony danych osobowych. Przede wszystkim chodzi tutaj o niezależność organów. Tak? Pamiętajcie Państwo, że niezależność organów wpisana jest do traktatu. Natomiast nie ma takiej niezależności przy politykach innego rodzaju i nawet jeżeli możemy powiedzieć, że organ ochrony konkurencji na przykład jest organem, który pewną niezależność utrzymuje, nawet jeżeli mówimy o niezależności organów tele, regulatorów telekomunikacyjnych, to u, u, konstrukcja tej niezależności jest zupełnie inna.
Nie chciałbym, żeby ochrona danych osobowych przekształciła się w jedno z zagadnień związanych ze sztuczną inteligencją. Poszanowanie ochrony danych i prywatności jest niezbędnym warunkiem wstępnym, aby umieścić ludzi w centrum uwagi i wyprzedzić technologię. Musimy bronić tożsamości człowieka i tożsamości prawa do ochrony danych osobowych. Być może jest to powrót do dyskusji o etyce również. To jest kolejna kwestia, która w przypadku sztucznej inteligencji wydaje mi się wyraźnie widoczna. Jak Państwo być może pamiętacie, ja byłem zawsze zwolennikiem pewnej ostrożności w podchodzeniu do zagadnień etycznych. Mimo że Europejski Inspektor Ochrony Danych zorganizował konferencję dotyczącą etyki cyfrowej w dwa tysiące osiemnastym roku jako konferencję Rzeczników Ochrony Danych Osobowych, to ja zawsze pamiętałem, że jak prawnik mówi o etyce, to zazwyczaj oznacza, że on nie wie, o czym mówi, tak? I nie wie, co ma powiedzieć. Ponieważ ani prawnik nie jest przyzwyczajony do tego, aby rozwiązywać problemy etyczne, ani nie jest w stanie zaproponować sam z siebie rozwiązań, które, na których znałby się lepiej niż ktokolwiek inny uczestniczący w dyskusji. Pamiętam jednak również to, co powiedział profesor Wojciech Celary z Akademii Ekonomicznej w Poznaniu, mówiąc o tym, w jaki sposób można opanować to, co robią informatycy, opanować to, co robią inżynierowie zajmujący się informacją. Mówił, że są tylko dwa narzędzia. Etyka i silne prawo karne. Czyli uczymy wszystkich etyki i uczymy etycznego podejścia, ale jak to się nie sprawdza, to istnieje silne i możliwe do zrealizowania prawo karne, na, na to on zwraca uwagę, takie, żeby pojawiła się, pojawił się bat. Być może mamy do czynienia tutaj z powrotem do dyskusji o etyce w związku ze sztuczną inteligencją. Maria Farrell i Robin Berjon napisali niedawno, że nasze przestrzenie internetowe nie są ekosystemami. To są plantacje, wysoce skoncentrowane i kontrolowane środowiska, bliższe rolnictwu przemysłowemu i hodowli kurczaków. Świat sztucznej inteligencji jest kontrolowany, podobnie jak wiele innych sfer cyfrowych, przez bardzo ograniczoną liczbę dużych firm, które jedynie mają możliwość rozwijania i wdrażania sztucznej inteligencji na dużą skalę. Firmy te podejmują decyzje o kluczowym wpływie społecznym na ludzkość, a ludzkość nie jest częścią żadnego istotnego procesu decyzyjnego.
Musimy więc głęboko przemyśleć struktury rynku i technologii wynikającej z niej akumulacji władzy, ponieważ mają one bezpośredni wpływ na prawa ludzi, w tym prawo do prywatności i ochrony danych. I akty takie jak D M A, D S A i podobne z pewnością pomogą, już się przyczyniają do, do tego rozwoju, nie mogą jednak doprowadzić do fundamentalnego przemyślenia spraw cyfrowych. Musimy opracować więc drogę do przyszłości, która może być sprawiedliwa i uczciwa dla wszystkich, drogę, która idzie przez prywatność i ochronę danych. No i teraz, proszę Państwa, pamiętając o tym, jak następowały po sobie te okresy, gdzie możemy być za dwadzieścia lat, to nie wiem, ale gdzie możemy być za pięć lat i w którym kierunku możemy podążać? Myślę, że są trzy możliwe scenariusze i każdy z nich ma swoje plusy i minusy. Pierwszy scenariusz to scenariusz, że nic się nie zmieni od strony prawnej. To znaczy będziemy mieli do czynienia z RODO, które pozostaje nietknięte, w tym jego egzekwowanie jest nietknięte, albo co najwyżej lekko ułożone, tak jak to proponuje w tej chwili rozporządzenie, które jest w trakcie procesu legislacyjnego. Organy bronią swojego terytorium, polepszają egzekwowanie przepisów, aby uniknąć outsourcingu tego, tego wdrażania, czyli tego, tego enforcement, do innych organów rynkowych. My już ten outsourcing troszkę widzimy w tej chwili przy rozwiązaniach zaproponowanych w strategii. Tam niewiele było można zrobić, aby, aby wprowadzić jakieś takie same rozwiązania dla wszystkich organów nadzorczych z ochrony danych osobowych, ale ten outsourcing nastąpił w pewnej części dla innych organów, które będą sprawowały nadzór nad wykonaniem tychże aktów. Drugi scenariusz to RODO pozostaje niezmienione pod względem merytorycznym, ale ochrona danych się zmienia i ewoluuje, jeżeli chodzi o jej egzekwowanie. Angażujemy się wówczas jako organy ochrony danych w otwartą, równą dyskusję między organami regulacyjnymi, aby zapewnić, że przepisy dotyczące ochrony danych, sztucznej inteligencji, konkurencji są dla wielu, a nie dla nielicznych, w tym dla osób podatnych na zagrożenia. Ale wtedy musimy w jakimś stopniu traktować inne organy regulacyjne jako przynajmniej podobne do organów ochrony danych osobowych, a nie mamy do czynienia z takim podejściem pomiędzy kolegami ze środowiska w obecnej chwili.
O ile prawnicy na rynku, o ile przedsiębiorcy na rynku, o ile ekonomiści, osoby zajmujące się zarządzaniem widzą, że podejście organu regulacyjnego do spraw konkurencji czy konsumentów w niektórych krajach jest zbliżone do tego, co robi, robią przedstawiciele organów ochrony danych osobowych, o tyle my, jako organy ochrony danych osobowych, cały czas traktujemy się troszkę jako specjalnych bogów praw podstawowych, tak? Nie mając do tego pełnego, pełnych podstaw. Trzeci scenariusz to to, że przepisy o ochronie danych osobowych zostaną zmienione tak pod kątem egzekwowania, jak pod kątem treści w ramach przejrzystego i, i e, spójnego procesu zmian. Nie jestem fanem tego rozwiązania, ale muszę przyjmować, że jest ono dużym, bardzo prawdopodobne. A wtedy chciałbym, żeby ten, żeby ten proces był przejrzysty. Konstelacja unijnych aktów prawnych dotyczących danych zostaje usystematyzowana, ujęta w spójny zbiór przepisów, którego częścią jest RODO. Ale RODO, które podlega wpływowi tej dyskusji, która toczyła się do tej pory i tej, która wywołana zostanie przez tych kolejnych czternaście aktów dotyczących przestrzeni danych. I nie tłumaczcie mi Państwo, że te akty są zgodne z RODO. Oczywiście one są budowane na platformie, która, którą jest RODO, natomiast każdy z nich zawiera pewne inne spojrzenie z innej strony na to, w jaki sposób będą realizowane. Z tym, że podejmujemy w tym przypadku ryzyko obniżenia albo znalezienia wspólnego, e, najniższego możliwego mianownika dla e, tego, co jest obecnie prawami podstawowymi. Niezależnie od tego, co nam przyniesie przyszłość, ewolucja i zmiany w końcu nadejdą. Podczas konferencji C P D P kilka dni temu, właściwie tydzień temu, przywołałem wiersz Wisławy Szymborskiej. Choćbyśmy byli najnudniejszymi uczniami w szkole, nie powtórzylibyśmy żadnej zimy ani lata. Nic dwa razy się nie zdarzy. dwa tysiące dwudziesty czwarty rok to również, jak powiedziałem, dwudziesta rocznica powstania Europejskiego Inspektora Ochrony Danych, instytucji, której mam e, zaszczyt służyć najpierw jako zastępca inspektora, a teraz jako inspektor. E, Świętujemy naszą rocznicę poprzez szereg kluczowych inicjatyw i projektów. W przyszłym tygodniu, tak, w przyszłym tygodniu organizujemy szczyt Rethinking Data in the Democratic Society, w którym będziemy próbowali podsumować spojrzenia na dwadzieścia lat nadzoru nad instytucjami publicznymi w Unii Europejskiej i spojrzeć, jak ten nadzór i jak w ogóle całe prawo ochrony danych osobowych i ochrony prywatności może wyglądać w ciągu dwudziestu najbliższych lat. Mam nadzieję, że wtedy będę w stanie uzupełnić tą dzisiejszą wypowiedź o spojrzenie dalsze niż pięć sześć lat, korzystając z doświadczenia, wiedzy i pomysłów innych uczestników. Zapraszam Państwa bardzo serdecznie do Brukseli, do wzięcia udziału w tym spotkaniu. Zapraszam Państwa bardzo uprzejmie do dyskusji nad tym, jak ochrona danych i ochrona prywatności ma wyglądać w przyszłości, bo RODO wdrażamy, ale RODO jest aktem sprzed dziesięciu lat. Dziękuję bardzo.